Już wczoraj informowaliśmy o zamykanych żłobkach, przedszkolach, szkołach czy uczelniach wyższych. W ślad za tym kolejne instytucje w naszym mieście ograniczają swoją działalność. O tym, jak wygląda sytuacja w Gliwicach, opowiedział nam rzecznik prasowy prezydenta Gliwic Łukasz Oryszczak.
Gliwice robią wszystko, co mogą, żeby jak najlepiej przygotować się. Jesteśmy w stałym kontakcie ze służbami sanitarnymi, z wojewodą, który dowodzi akcją przeciwepidemiologiczną na terenie województwa. Wykonujemy wszystkie zalecenia na bieżąco. Zgodnie z decyzjami rządowymi zamknęliśmy szkoły, żłobki i wszystkie placówki oświatowe w mieście. One jeszcze dzisiaj i jutro przyjmują uczniów, nie ma zajęć dydaktycznych, natomiast od poniedziałku już nie zapewniają opieki, będą zamknięte na stałe. W związku z tym, zgodnie z przepisami, rodzice dzieci w wieku do lat 8, którzy nie mają jak zapewnić im opieki, mogą korzystać z zasiłków. ZUS rozsyła też te informacje we wszystkich instytucjach i miejscach pracy, z tego co wiemy. Zamknęliśmy wszystkie miejskie instytucje, również kulturalne, rekreacyjne, nieczynne będą miejskie baseny, palmiarnia, wszelkie tego typu biblioteki, wszelkie tego typu miejsca, w których mogą gromadzić się ludzie, zostają do odwołania wyłączone z użytkowania. W wypadku akurat tych miejskich obiektów typu palmiarnie i baseny skorzystamy z okazji i będziemy tam prowadzić po prostu prace remontowe, które zazwyczaj w trakcie przerw technicznych, także próbujemy się zachowywać racjonalnie w tej sytuacji. Apelujemy też do wszystkich instytucji tego typu prywatnych, które organizują dla dzieci czy dla osób starszych jakieś zajęcia, żeby z takich sytuacji w tej chwili rezygnować. Mamy też gorącą prośbę do mieszkańców, ponieważ urząd pozostaje otwarty i będzie otwarty na pewno. Natomiast nie z każdą sprawą jest konieczność, żeby przyjść tutaj osobiście, więc mamy gorącą prośbę, żeby korzystać z możliwości telefonicznej uzyskiwania informacji, żeby załatwiać te sprawy, które można przez internet. Jest też możliwość zadzwonienia tutaj, pracownicy mogą poinstruować, jak dane sprawy można załatwić przez internet dla tych oczywiście ludzi, którzy muszą. Apelujemy o niewpłacanie w kasach urzędu, które pozostają czynne dla tych mieszkańców, którzy nie mają możliwości skorzystania chociażby z bankowości elektronicznej. Natomiast wszystkich mieszkańców, którzy mają bankowość elektroniczną, apelujemy, żeby korzystali z tych form płatności, żeby nie pojawiali się w urzędzie, żeby minimalizować zagrożenie dla siebie, ale również dla naszych pracowników, którzy obsługują dziennie bardzo wielu mieszkańców. Myślę, że w naszym najlepszym interesie jest, żeby zachowywać się spokojnie, racjonalnie, ale jednak stosować się do zaleceń służb, pamiętać o higienie osobistej I minimalizować ryzyko. Wszelkie przypadki podejrzeń uzasadnione powinny być zgłaszane do Sanepidu, do Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Państwowa Inspekcja Sanitarna decyduje, instruuje telefonicznie, zapewnia transport, jeżeli jest taka sytuacja. Także tutaj my podlegamy rygorom odgórnym. Polecamy kontakt z Państwową Inspekcją Sanitarną. Jest telefon alarmowy na naszych stronach internetowych, na stronach Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Jest infolinia rządowa przygotowana na ten temat. Przed pójściem do przychodni czy szpitala prosimy o korzystanie w takich sytuacjach z tych numerów telefonów alarmowych, które są dostępne, tak żeby nie zwiększać ryzyka również w miejscach, gdzie gromadzą się ludzie chorzy, jeszcze bardziej narażeni niż przeciętnie właśnie na zakażenie tym wirusem. Tymi sytuacjami zajmuje się w tej chwili dalej Sanepid. To on decyduje o przewiezie, o konieczności hospitalizacji na oddziałach zakaźnych. My nie mamy w tej chwili oddziałów zakaźnych w Gliwicach, natomiast są przygotowania do tego, żeby w przypadku zwiększonej liczby chorych można było ich hospitalizować również w naszym mieście. Natomiast tutaj, tak jak mówię, wykonujemy polecenia Inspekcji Sanitarnej. Na ten moment są one takie, żeby zgłaszać się do nich z wszelkimi podejrzeniami, jeżeli ktoś ma symptomy, gorączkę i tak dalej, a przebywał w państwach czy na terytoriach, które są znane z mediów w tej chwili już bardzo wiele takich przypadków, gdzie są te przypadki bardzo intensywne, to oni decydują o tym, co się dzieje z takim chorym.